Na początku XX wieku jednym z najpopularniejszych tematów w rzeźbie, choć nie tej awangardowej, były zwierzęta. Tematyka animalistyczna cieszyła się ogromnym zainteresowaniem tak twórców, jak i publiczności. W tej chwili stoję przed Liebieghaus, muzeum we Frankfurcie, w którym odbywa się wystawa prezentująca jednego z najciekawszych przedstawicieli właśnie tego nurtu w rzeźbie, Augusta Gaula. Ten niemiecki rzeźbiarz właściwie poświęcił się właśnie tematom związanym ze zwierzętami. Trudno znaleźć jakiś gatunek, którego by nie przedstawiał. Jest to duża wystawa, chociaż Muzeum Liebieghaus nie dysponuje oddzielnymi salami wystawowymi na wystawy czasowe. Bardzo często ekspozycje, które tutaj się odbywają, są po prostu włączone w ekspozycję, bo jest to muzeum specjalizujące się w rzeźbie. To jeden z takich ukrytych skarbów muzealnych. Dużo bardziej znane jest Muzeum Städel we Frankfurcie, główne muzeum sztuki, ale dosłownie 3 domy dalej znajduje się właśnie Liebieghaus, do którego warto zajrzeć. Ma wspaniałą kolekcję rzeźby, zaczynając już od starożytności. I dosyć często ta ekspozycja stała jest właśnie urozmaicona dodatkowymi elementami. W tym przypadku są to rzeźby Augusta Gaula. I trzeba przyznać, że czasami te zestawienia są niezwykle ciekawe, bo przecież zwierzęta w różnych momentach w dziejach rzeźby były popularne, chociażby były niezwykle popularnym tematem w okresie hellenistycznym w rzeźbie starożytnej Grecji. Taki pomysł łączenia stałej ekspozycji i elementów wystawy czasowej jest dość ryzykowny, ale trzeba przyznać, że w bardzo ciekawy sposób jest to tutaj realizowane. Pamiętam, jak kilka lat temu oglądałem tutaj wystawę Jeffa Koonsa, która też była rozsiana po całym tym muzeum. Naprawdę było to super ciekawe, ponieważ rzeczywiście dodawało pewnych treści dziełom tego współczesnego amerykańskiego rzeźbiarza. August Gaul to oczywiście już rzeźbiarz z dalszej przeszłości, ale przedstawiciel rzeźby, którą myślę też warto poznawać. Tym bardziej, że zwierzęta wszyscy lubimy i na końcu tej wystawy jest właśnie do tego odniesienie, czyli do popularności filmików ze zwierzętami, które jakże chętnie oglądamy w mediach społecznościowych.